Zielony Alfabet Gminy Kępno. Audycja ekologiczna na antenie Radia Sud. Audycja finansowana ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu w ramach projektu pod tytułem Zielony Alfabet Gminy Kępno, czyli cykl audycji radiowych o tematyce ekologicznej.
Agnieszka Misiek, firma Mitek, zajmująca się produkcją i przetwórstwem styropianu. Pomówimy w dzisiejszym odcinku naszym na temat termomodernizacji. Często na terenie gminy Kępno słyszymy o modernizacji, termomodernizacji. Jak to jest istotne w dzisiejszych czasach?
Na obecne czasy jest to bardzo, bardzo istotny temat, dlatego na chwilę obecną chyba wszyscy obserwujemy tendencję rynku, gdzie ceny energii i węgla są mocno galopujące, więc niezmiernie się cieszymy w momencie, kiedy widzimy i przyjeżdżamy, że ludzie zwracają uwagę i jednostki publiczne na to, żeby docieplać i odpowiednio izolować budynki, gdyż dzięki temu możemy zaoszczędzić energię, która, która jest dla naszego budynku bardzo istotna.
Coraz częściej słyszymy właśnie o tym, że ktoś budując bądź remontując właśnie wspomniany budynek, no, nie odpuszcza i chce mieć termomodernizację u siebie. Spore oszczędności, to o czym pani wspomniała, to są i coraz więcej też chyba klientów dba o to.
Bardzo się cieszymy w momencie, kiedy coraz częściej właśnie zgłaszają się do nas i klienci B dwa B, i klienci B dwa C i przychodzą do nas na nasze podwórko i bezpośrednio dopytują o kwestię styropianu. Świadomość jest tego coraz większa, więc jak ktoś już do nas przyjdzie, to my bardzo mocno idziemy w edukację takiego klienta, że na rynku styropianów można dostać bardzo, bardzo dużo produktów. Natomiast ter, ta, tą elewację wykonuje się na wiele, czy elewację pierwszą, czy modernizację budynku wykonuje się faktycznie na wiele, wiele lat. W momencie, kiedy klient do nas przychodzi i mówi e, najtaniej, żeby było, to często zatrzymuję i mówię, drogi kliencie, pytanie, czy najtaniej, czy najlepiej. I wtedy klient się zatrzymuje, otwiera oczy i mówi, wow, cóż za informacja. I wtedy się zaczyna moment uświadamiania, że w momencie, co to jest lambda przede wszystkim, o co chodzi z tą grubością i tłumaczymy klientowi, że w momencie, kiedy ma niższy współczynnik lambdy, bądź też wyższą grubość, to idziemy w odpowiednią jakość styropianu. A przecież elewacja jest momentem, gdzie chronimy nasz budynek przed zimą, ucieczką ciepła, przed wiatrem, a latem w momencie, kiedy klimat faktycznie się ociepla, przed zbędną ucieczką albo wejściem ciepła do środka. Także Fajnie, że mamy możliwość uświadamiać nasze społeczeństwo i osoby, które do nas przychodzą, że ta modernizacja jest tak mega istotna.
Bardzo zaciekawiła mnie Pani tym tematem styropianu, bo przyznam szczerze, że dla mnie, dla laika to jest sukces, jak rozpoznam styropian od innego tworzywa, przecież tu są różne grubości, różne, różne styropiany, tak?
Dokładnie tak. Mamy całą gamę styropianów, od y, styropianów niebudowlanych, które raczej są wykorzystywane w kształt, dla kształtek i formatek styropianych, y, styropianowych, po od samego początku, w momencie, kiedy docieplamy fundament i tam powinien być zastosowany X P S, po ścianę, gdzie idzie styropian fasadowy, jak i po sam dach, gdzie bardzo ważne jest docieplenie i fajnie, że panie redaktorze pan wspomina to, no bo często ludzie też zapominają o dociepleniu samego dachu, gdzie tam ponad trzydzieści procent ciepła nam z tego budynku szybciutko ucieka, to jakby chodzić zimą bez czapki, nie? Także tak mega istotne to jest, no bo później w momencie, kiedy docieplamy, y, dogrzewamy nasz budynek, to im lepszą będziemy mieć izolacyjność danego budynku, tym mniej będziemy wydawać tudzież na opał, bądź też w momencie, kiedy korzystamy z innych możliwości docieplenia budynku, czyli pomp fotowoltaicznych, na, ewentual-, na ewentualny rachunek za prąd. Także mega istotna sprawa.
Jako typowy Polak pewnie przyszedłbym do waszej firmy i poprosił o najtańszy styropian. Najtańszy nie zawsze jest najlepszy dla naszego budynku, tak?
No oczywiście, że tak. Tak jak wspomniałam, i są styropiany niebudowlane i styropiany fasadowe, więc y, dla klienta indywidualnego bardzo ważne jest, żeby tłumaczyć kwestię lambdy. I to jest na tyle ciekawe zjawisko, że jak osoba fizyczna, laik usłyszy o lambdzie, to, y, to jest w ogóle odwrotny kierunek grubości styropianu. Im niższa lambda, tym lepszy produkt, tak? Im y, grubość damy większą, tym jakość tego styropianu jest lepsza. Więc zrozumiałym jest, że kwestia kieszeni y, Polaka jest różna, więc dostosowujemy na, y, do, do kieszeni klienta, ale ważne jest, że dana paczka styropianu zero trzy a zero trzy to niekoniecznie ten sam produkt, więc bardzo ważnym jest, żeby zwracać uwagę na to, jaki ten styropian fasadowy jest stosowany.
Tak patrząc na architekturę gminy Kępno, samorządu, budynków użyteczności publicznej, ona jest niezwykle zróżnicowana. Czy kompleksowo dobierzecie na przykład do termomodernizacji tutaj asortyment do, do szkoły, do, do innych, do, do ratusza, do innych placówek, do prywatnych mieszkań, domów?
Oczywiście. Oczywiście dla nas styropian to jest kwestia doświadczenia już w samym naszym bezpośrednim biznesie prawie piętnaście lat. My doświadczenie mamy zdecydowanie dłuższe i po prostu dla nas to jest chleb powszedni. My po prostu uwielbiamy temat styropianu, to jest niekończąca się dla nas opowieść.
Oprócz tego, nie wiem, panie redaktorze, zwrócił pan uwagę, że bardzo nam się zmienia i bardzo designerskie są też domy z dachami płaskimi, tak?
No właśnie, ar- architektonicznie to nie ma chyba granic tutaj projektowych, więc jesteście w stanie dopasować do każdego?
Nie. Ops, absolutnie tak. Czyli jak do nas klient przychodzi, to kompleksowo od fundamentów przez ścianę i w momencie, kiedy mamy dach płaski, to już w ogóle dla nas konik, bo zajmujemy się i mamy dział projektów u nas w firmie. W momencie, kiedy klient do nas przychodzi, przynosi projekt, siadamy z działem projektowym, rozkładamy dach płaski na części pierwsze. Realizację robiliśmy bardzo dużo od małych tarasowych, od małych tarasików, gdzie odprowadzamy wodę, zabezpieczając dany taras, dany dach, do dużych kompleksów od wody, no to dodatkowe też jest izolacja i docieplenie danego budynku, także
Kompleksowo. To, to już wiemy, że popełniłbym błędy przy termomodernizacji, bo niekoniecznie szedłbym w kierunku jakości, a tu się okazuje, że od tego trzeba zacząć właśnie.
kompleksowo, dokładnie tak.
A jak są najczęściej popełniane błędy przez osoby, które no, kupują asortyment, nie może ocieplają, ale kupują i, i chcą termomodernizacji u siebie?
Jeżeli chodzi o klienta indywidualnego przede wszystkim, no bo osoby, de- deweloperzy czy wykonawcy to już są bardziej rozeznani, natomiast jeżeli chodzi o samego klienta indywidualnego, to zawsze obracamy się w tej kwestii, że klient indywidualny faktycznie chce najtaniej i to niestety niekoniecznie jest mierzalne, no bo musimy pamiętać, że rynek się szybko zmienia, więc yy, wkrótce i, i coraz częściej są wy- wymagane certyfikaty energetyczne, więc zastosowana jakość odpowiedniego styropianu jest bardzo ważna i przy modernizacji danego budynku, i przy zakupie nowego budynku. Ważne jest, żeby każdy sobie sprawdził, jaka jest energetyczność. I już nie zwracam tylko uwagi na styropiany, ale i również i okna, i drzwi, bo no, taki mamy klimat, że mamy zimę. Jak mamy zimę, musimy się docieplać i tutaj ucieczka tego ciepła z domu będzie duża. W momencie, kiedy będziemy mieć dokumenty, będzie nam się dużo bardziej komfortowo funkcjonować.
No właśnie, są różne projekty, z których możemy czerpać dofinansowania na termomodernizację budynków. Te cyfry, certyfikaty z pewnością pomogą, ale niekiedy są nawet chyba niezbędne w realizacji projektów.
Fajnego dotyka Pan też tematu, bo osoby, które głównie modernizują budynek, to muszą pamiętać, że mogą pozyskać środki na termomodernizację, ale tam już jest bezwzględne, żeby dopytać i przekazywać nawet osobom, które wykonują daną elewację, właśnie te informacje, że jest to z projektu. Zresztą każdy chce sobie zrobić projekt najlepiej y, dla siebie, i tak, żeby proces przebiegu projektu termomodernizacyjnego od samego początku do samego końca za-, zamknął się pozytywnie, więc ważne jest, żeby zwracać uwagę na jakość produktu.
Pani Agnieszko, wie Pani, jak to jest w dzisiejszych czasach. Mam wykonawcę, ale ten wykonawca termomodernizacji powie mi: styropian kup tu, inny asortyment do, do termomodernizacji kup w tej firmie, tu w tej firmie. Czy przyjeżdżając do Państwa firmy, do firmy Amitek, zostanę obsłużony w, no, w tej dziedzinie kompleksowo, czy dostarczy mi ta firma wszystkiego? Nie muszę jeździć po różnych firmach?
Jeżeli chodzi o kwestię elewacji, tak jak najbardziej. Mamy punkt obsługi klienta B dwa B i B dwa C, więc oczywiście jak klient indywidualny do nas przychodzi, może się zaopatrzyć wszystkie elementy dotyczące elewacji, to już jest od klejów, siatek, styropianów i przede wszystkim tynków, przede wszystkim z pełną informacją, jaki produkt zakupuje i czy to jest odpowiedni pro-, produkt, no bo ja będę zawsze wracać do tego, że no, elewację robimy na wiele, wiele lat i w momencie, kiedy damy odpowiedniej jakości rdzeń, no bo dom ma nas cieszyć, ma wizualnie być piękny, natomiast wieloletnio ma wpływać na, na oszczędność, która jest w naszej kieszeni. W momencie, kiedy dobrze dobierzemy, a my będziemy cały czas wracać do tego, żeby uświadamiać, jak, jaka powinna być jakość produktu, wtedy będzie, myślę, satysfakcja z każdej strony, z naszej i z klienta.
No i też termomodernizacja ma służyć poprawie jakości powietrza, bo przecież mniej wydostaje się do tutaj powietrza tego, co wyprodukujemy w naszych piecach.
Dokładnie tak. Idąc dalej, jesteśmy też pasjonatami fotowoltaiki, więc myślę, że faktycznie od samego fundamentu, przez ścianę, przez dach, nawet do nowych rozwiązań technologicznych. Także mam nadzieję, że z pasją, którą my nosimy, będziemy przekazywać wszystkim osobom wkoło, jak powinno być, w jaki odpowiedni sposób i wszystkie szczegółowe informacje, tylko musi poświęcić dla nas chwilę czasu.
A fachowcem w tej dziedzinie jest z pewnością pani Agnieszka Misiek z firmy Amitek, która była naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Zielony Alfabet Gminy Kępno. Audycja ekologiczna na antenie Radia Sud. Audycja finansowana ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu w ramach projektu pod tytułem Zielony Alfabet Gminy Kępno, czyli cykl audycji radiowych o tematyce ekologicznej.